Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Natura jest chciwa i chętniej bierze niż daje. Lubi własne rzeczy i to, co do niej należy. Łaska natomiast jest dobra i otwarta dla wszystkich. Unika prywaty. Poprzestaje na małym, więcej szczęścia widzi w dawaniu niż w braniu. Natura skłania się ku stworzeniom, własnemu ciału, pustym rozrywkom i rozmowom. Łaska natomiast wyrywa się do Boga, chce się umacniać w cnotach, wyrzeka się stworzeń, unika świata, gardzi pragnieniami ciała, nie lubi się uzewnętrzniać, krępują ją publiczne wystąpienia. Natura chętnie szuka jakiejś pociechy w rzeczach zewnętrznych, w których znajduje zmysłową przyjemność. Łaska natomiast szuka pocieszenia jedynie w Bogu, a radość chce znajdywać tylko w dobru najwyższym, większym nad wszystkie rzeczy widzialne. Natura czyni wszystko dla własnego zysku i wygody. Nie potrafi niczego zrobić za darmo, a jeśli uczyni coś dobrego, wtedy oczekuje za to coś czegoś równego lub droższego, pochwały lub względów ludzi. Szuka wielkiego uznania dla swych gestów, darów i słów. Łaska natomiast nie szuka żadnych rzeczy doczesnych, a jedyną nagrodą, jakiej pragnie, jest Bóg. Z niezbędnych rzeczy doczesnych chce mieć tylko to, co może jej dopomóc do osiągnięcia rzeczy wiecznych.